Ważki, które obserwujemy fruwające nad zbiornikami wodnymi, większość swojego życia spędzają w zupełnie odmiennej formie. Omówię tajemnicze i fascynujące stadium larwalne tych owadów, znane również jako stadium nimfy. Po wykluciu z jaj larwy ważek nazywane nimfami przechodzą przez serię etapów rozwojowych, zanim osiągną dojrzałość. Każda faza, nazywana linieniem, charakteryzuje się ewolucją ciała. Nimfy żyją w wodzie od kilku miesięcy do kilku lat, w zależności od gatunku, podczas których kilkukrotnie linieją, stopniowo transformując się w dorosłe owady. W przeciwieństwie do dorosłych osobników, nimfy przystosowały się do życia pod wodą, wykształcając do tego celu skrzela. Ich ciała są cięższe i mniej zwinne niż u dorosłych, przystosowane do polowania i przetrwania w tym środowisku. Niektóre gatunki posiadają umiejętność strzelania wodą z odbytu, co umożliwia im szybkie przemieszczanie się. Larwy ważek to drapieżniki. Ich dieta składa się z różnorodnych organizmów wodnych, jak larwy komarów, małe ryby czy inne bezkręgowce. Silne żuwaczki pozwalają im skutecznie chwytać i rozrywać ofiary. Zdolność do kamuflażu i cierpliwość w oczekiwaniu na zdobycz czynią je efektywnymi łowcami w wodzie. Najbardziej dramatycznym momentem w życiu nimfy jest jej metamorfoza w dorosłą ważkę, znana jako wylinka imaginalna. Następuje pęknięcie skóry, z którego wyłania się dorosły owad, który następnie rozkłada i wysusza skrzydła. Stadium larwalne ważek ma istotne znaczenie dla równowagi ekosystemów wodnych. Jako drapieżniki kontrolują populację innych organizmów wodnych, np. larw komarów. Ich obecność jest często wskaźnikiem dobrego stanu środowiska wodnego. Po niezwykłej metamorfozie z nimfy dorosłe ważki stają się jednymi z najbardziej efektywnych i eleganckich drapieżników owadzich. Poznajmy bliżej ich cechy i umiejętności, które czynią je mistrzami polowania. Dorosłe ważki charakteryzują się długimi, smukłymi ciałami o różnorodnych barwach i wzorach, co nadaje im wyjątkową estetykę. Dwie pary dużych, często bogato żyłkowanych skrzydeł zapewniają im niezrównaną zwinność i szybkość w powietrzu. Dodatkowo ich imponujące oczy zajmujące znaczną część głowy oferują niemal 360-stopniowe pole widzenia. Ta kombinacja cech daje ważkom wyjątkową zdolność do wypatrywania zdobyczy i unikania zagrożeń, czyniąc je mistrzami w swoim środowisku. Dorosłe ważki są mistrzami łowu w powietrzu. Ich dieta składa się głównie z owadów takich jak komary, muchy, motyle, a czasem nawet innych mniejszych ważek. Ich technika polowania opiera się na strategii uderz i chwyć, co pozwala im szybko atakować i chwytać zdobycz w locie za pomocą silnych szczęk. Ważki odgrywają ważną rolę w utrzymaniu równowagi populacji owadów, zwłaszcza tych uznawanych za szkodniki jak komary. Ich obecność jest często wskaźnikiem zdrowia ekosystemu.
Ważki są wyjątkowo skutecznymi łowcami dzięki serii adaptacji, które stawiają je na wyjątkowej pozycji w ekosystemie. Przyjrzyjmy się bliżej, co sprawia, że są tak efektywne. Ważki posiadają znakomite zdolności wizualne. Ich wielkie złożone oczy pozwalają na dostrzeganie ruchu nawet z daleka, co jest kluczowe w lokalizowaniu zdobyczy. Ta zdolność do wykrywania szybkich ruchów jest nieoceniona w śledzeniu i atakowaniu ofiar. Te owady potrafią wykonywać złożone manewry lotu, co jest rzadkością w świecie owadów. Ich zdolność do błyskawicznego startu, zmiany kierunku, a nawet lotu wstecz zapewnia im przewagę nad zdobyczą, która często nie jest w stanie równie szybko reagować. Ważki reagują błyskawicznie, co pozwala im natychmiast dostosować się do zmieniających się warunków polowania. Kiedy decydują się na atak, działają z ogromną szybkością i precyzją, co zwykle nie pozostawia ofierze szans na ucieczkę. Ważki mają silne szczęki, które umożliwiają im skuteczne chwytanie i trzymanie zdobyczy. Raz złapana ofiara rzadko ma szansę na ucieczkę, co znacząco zwiększa skuteczność polowania. Ważki wykazują się niezwykłą skutecznością polowań, osiągając nawet 95% efektywności w chwytaniu zdobyczy, co jest wyjątkowe na tle innych drapieżników. Ta imponująca zdolność wynika z ich wyjątkowych zdolności wizualnych, zwinności i szybkości lotu, błyskawicznych reakcji oraz silnych szczęk. Ich sukces polowania wyróżnia je jako jednych z najbardziej efektywnych łowców w świecie owadów, przewyższając większość innych drapieżników zarówno w powietrzu, jak i na lądzie. Ich dominacja nad potencjalnymi ofiarami nie tylko świadczy o ich adaptacyjnych umiejętnościach, ale także odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu równowagi ekosystemów, w których żyją. Dziękuję, że dołączyliście do mnie w tej fascynującej podróży po świecie ważek. Dziś przyjrzeliśmy się bliżej nie tylko ich zachwycającemu stadium larwalnemu, ale również ich życiu jako dorosłych owadów, które z dumą unoszą się nad wodami i łąkami. Odkryliśmy, jak te niesamowite owady przechodzą przez metamorfozę, przekształcając się z wodnych drapieżników w zwinne powietrzne istoty. Zrozumieliśmy, jak ich unikalna budowa ciała, od imponujących oczu do zwinnych skrzydeł, czyni je jednymi z najbardziej efektywnych łowców w świecie owadów. Ważki nie są tylko częścią naszego środowiska naturalnego, ale odgrywają w nim kluczową rolę, kontrolują populację innych owadów i są wskaźnikiem zdrowia naszych ekosystemów wodnych. Ich obecność i zdrowie są niezbędne dla zachowania równowagi przyrody. Mam nadzieję, że ten film skłoni Was do docenienia tych niesamowitych stworzeń i zwrócenia uwagi na ich rolę w naszym środowisku. Pamiętajmy, że ochrona ważek i ich siedlisk jest nie tylko ochroną tych pięknych owadów, ale też inwestycją w zdrowie całego naszego ekosystemu. Dziękuję za towarzyszenie mi w tej podróży po świecie ważek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, gdzie razem odkryjemy więcej fascynujących tajemnic przyrody.